Dzień dobry, nazywam się Anna Szymańska, jestem uczennicą klasy szóstej i chodzę do szkoły podstawowej numer czterdzieści trzy w Białymstoku. Dziś przeczytam fragment książki pod tytułem Mały Książę. Piątego dnia, znowu dzięki barankowi, odkryłem nową tajemnicę Małego Księcia. Gwałtownie, bez żadnego wstępu, zapytał mnie, jak gdyby po długim zastanawianiu się w samotności. Jeżeli baranek zjada krzaki, to je także kwiaty? Baranek je wszystko, co napotka. Nawet kwiaty, które mają kolce? Tak, nawet kwiaty, które mają kolce. A więc do czego służą kolce? Nie wiedziałem. Byłem w tym momencie zajęty luzowaniem zbyt ściągniętego sworznia mego motoru. Do czego służą kolce? Mały książę nigdy nie rezygnował z postawionego raz pytania. Byłem zdenerwowany stanem mojej maszyny i odpowiedziałem byle co. Kolce nie służą do niczego. To tylko złośliwość kwiatów. Mały książę westchnął, a po chwili milczenia powiedział urażony. Nie wierzę ci. Kwiaty są słabe, są naiwne. One zabezpieczają się jak mogą. Im się wydaje, że z kolcami są bardzo groźne. Nie odpowiedziałem. Mówiłem sobie w tej chwili. Jeżeli ten sworzeń nie puści, wybiję go młotkiem. Mały książę przerwał moje myśli. I ty sądzisz, że kwiaty... Ależ nie! Nic nie sądzę. Odpowiedziałem byle co. Zajmuję się poważnymi sprawami. Popatrzył na mnie zdumiony. Poważnymi sprawami? Mówisz jak dorośli. Zawstydziłem się, ale on dodał bezlitośnie. Nie rozumiesz nic. Mieszasz wszystko. Był naprawdę bardzo rozgniewany. Blady ze złości. Od milionów lat kwiaty mają kolce. Mimo to od milionów lat baranki jedzą kwiaty. A czy nie wydaje ci się godne wyjaśnienia, dlaczego kwiaty zadają sobie tyle trudu dla wytworzenia kolców, które nie służą do niczego? Czy wojna między kwiatami a barankami nie jest rzeczą poważną? Jeżeli ja znam jedyny kwiat, który nigdzie poza moją planetą nie istnieje, i jeżeli mały baranek może go któregoś ranka zniszczyć za jednym zamachem, nie zdając sobie sprawy z tego, co czyni, czyż nie ma to żadnego znaczenia? Poczerwieniał. Po chwili mówił dalej. Jeśli ktoś kocha kwiat, który jest jedyny na milionach i milionach planet, to mu wystarcza do szczęścia patrzenie na gwiazdy i mówi sobie: gdzieś tam jest mój kwiat. Lecz jeśli baranek zje kwiat, to tak, jakby wszystkie gwiazdy zgasły. I to nie jest ważne?
Nie mógł mówić dłużej. Wybuchnął płaczem. Porzuciłem moje narzędzia. Na jednej gwieździe, na planecie, na mojej ziemi był mały książę, którego musiałem pocieszyć. Wziąłem go na ręce i ukołysałem. Powiedziałem: kwiatowi, który kochasz, nie grozi niebezpieczeństwo. Narysuję ci kaganiec dla twego baranka. Narysuję osłonę dla twego kwiatu. Ja nie wiedziałem, jak do niego przemówić. Czym go pocieszyć. Świat łez jest taki tajemniczy.